Cześć kochani, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy otwierali nowe pudełko beglossy, więc zapraszam na otwieranie pudełeczka, a na końcu będę miała dla Was niespodziankę, więc zapraszam. W tym miesiącu marka beglossy stworzyła dwa różne pudełeczka. Jedna z nich nazywa się Fresh, druga nazywa się Sweet. Zaczniemy sobie po kolei może omawiać te produkty z tego pudełka. Więc pierwszą rzeczą i sprawczynią tak naprawdę tego niesamowitego zapachu w pudełku jest kula do kąpieli. Kula do kąpieli marki Organic. Jest to marka, którą myślę większość z nas zna, mniej albo bardziej. Ta w tym pudełku, czyli w pudełku Sweet, jest o zapachu guawy, czyli taki egzotyczny zapach, słodki dość. No i tutaj, jeżeli chodzi o tą kulę, to jej koszt to 14,90. Dostałyśmy oczywiście, jak widzicie, pełnowymiarowy produkt. Nawilża, pielęgnuje skórę podczas kąpieli, wygładza, regeneruje, natłuszcza, łagodzi podrażnienia i zmiękcza naskórek. Jak ktoś lubi takie zapachowe, relaksujące kąpieli przy świeczkach na przykład, to uważam, że to jest po prostu genialne, a pachnie naprawdę intensywnie. Już jak przyjechało do mnie pudełko i było zamknięte, to już było czuć ten zapach, że coś tam jest, co pięknie pachnie, więc możecie mi wierzyć na słowo, że naprawdę zapach jest niesamowity. Kolejny różowy produkt to produkt, który ja już znam i to jest balsam do ust i mój jest truskawkowy. To jest taka kosteczka, którą się rozkręca. Zaraz Wam pokażę może. Udało mi się. Balsam jest w takiej kosteczce, którą możecie sobie na przykład przywiesić do Waszych kluczy. I teraz jak sobie odkręcimy, to tutaj mamy balsam do ust. Także bardzo sprytne opakowanie. Pachnie bardzo słodko, tak jak takie błyszczyki, jak kiedyś byłyśmy małe, albo jak ja byłam mała. Były takie pomadki, kurczę, to były chyba pomadki Barbie. To tak pachniało, jak to takimi truskawkami. Miałam już jeden ten produkt, przyznam szczerze, że chyba po prostu z nadmiaru pomadek nawilżających jakoś nie używałam tej pomadki. Natomiast dla gadżeciarzy albo dla sentymentalistów, którzy chcą sobie przypomnieć dzieciństwo, to fajna rzecz. I to jest koszt tego balsamu, który tu w pudełku też jest oczywiście pełnowymiarowy, to 19,90. No i co? Tutaj mamy olejek jojoba i masło shea. Tyle. Idziemy dalej. I tutaj mamy płatki Compress 4D z ekstraktem z pomarańczy. Z tego co widzę, to tutaj te płatki są normalnie stylizowane na takie plasterki pomarańczy.
A tutaj ja mam akurat wersję w tym pudełku i każda z nas w wersji Sweet dostała odżywienie i oczyszczenie, detoksykacja skóry. Kwas hialuronowy, fitokolagen, ekstrakt z pomarańczy. Mamy tutaj 6 sztuk takich płatków, więc będziemy mogły sobie potestować to chwileczkę. Regenerują i opóźniają proces starzenia skóry. Także jak po kąpieli już takiej relaksującej z naszą zapachową kulą możemy sobie strzelić płatki i zrobić sobie małe domowe spa. Biegniemy dalej i tutaj kolejny bardzo aromatyczny kosmetyk to jest, myślę, peeling wszystkim nam znany, bo to jest marka, która słynie właśnie z tych swoich takich egzotycznych zapachów i to jest Tutti Frutti, peeling do ciała o zapachu jeżyny i maliny, bardzo słodki, ja bardzo lubię zapach owoców leśnych. Tutaj myślę, nie trzeba za bardzo przedstawiać tego produktu, kosztuje 3,57, to jest też pełnowymiarowy produkt. No co tu dużo mówić, wszystkie znamy te peelingi, pachną pięknie. Kolejny produkt w tym pudełku to suchy szampon firmy Aussie. Przyznam szczerze, że o tyle, o ile jestem ogromną fanką suchych szamponów i suchy szampon muszę w domu zawsze mieć na wyjątkowe okazje albo na czas, kiedy po prostu mam lenia w tyłku i nie chce mi się umyć głowy, to wtedy suchy szampon przychodzi z pomocą. To właśnie szamponu suchego z Aussie nigdy nie miałam i to jest taka wersja do włosów farbowanych, więc to mnie trochę intryguje, co to znaczy, że to jest do włosów farbowanych. Może tutaj jest napisane. Mamy tutaj wyciąg z australijskich nasion jojoba, który zadba o trwałość koloru włosów farbowanych. Ok, więc pewnie wizualnie jakoś różnicy za bardzo nie ma. Jeżeli chodzi o zapach, zobaczmy. Bardzo, bardzo świeżo i ładnie. Nie jest to zapach, który może na przykład irytować, więc tu jeżeli o to chodzi, to naprawdę bardzo przydatny kosmetyk w moim przypadku. I też produkt pełnowymiarowy 24,99. Mamy tutaj jeszcze jeden produkt i to jest serum do twarzy i ciała, taka miniaturka. Ultra skoncentrowany kosmetyk, który zapewni doskonałą kondycję skóry, elastyczność, odporność na niekorzystne działanie czynników zewnętrznych. Marka Colway. Nie znam niestety, ale jak sama nie przetestuję, to oddam mamie. I jeżeli chodzi o to pudełeczko Sweet, to byłoby na tyle.
Teraz możemy sobie przechodzić do pudełeczka. Czas na pudełko Fresh. W ogóle oprawa graficzna wygląda tak. Wygląda tak samo w obu przypadkach, natomiast różni się... Kurde, nie to pudełko wyciągnęłam. Dammit. Natomiast różni się środkiem. Więc tutaj mamy pudełko Fresh. Wszystko w nim jest zielone, dlatego przebrałam się też w zieloną bluzkę. I tutaj, moi drodzy, też mamy rozpiskę. I w tym pudełku, jak widzicie, zielono. Kula zapachowa również jest, natomiast o innym zapachu. Jest to kula do kąpieli grecka i ona pachnie winogronami. Ja nigdy nie lubiłam zapachu winogron takiego sztucznego. Mówię tu na przykład o napojach, o gumach do żucia, natomiast ta kula pachnie po prostu pięknie. I tutaj, tak jak widziałyście, może ja będę porównywała od razu te dwa pudełka. Więc tak jak tu w edycji Sweet miałyśmy guawę, tak tutaj mamy grecką kulę winogronową. Dalej w tym pudełeczku mamy takie plastry pod oczy, płatki z ekstraktem z ogórka. One mają nawilżać, redukować opuchnięcia, intensywnie odświeżać i przywracać skórze jędrność i elastyczność. Również możecie zobaczyć, że te płatki są stylizowane właśnie na plasterki ogórka, więc porównamy sobie teraz oba pudełka. Tu miałyśmy pomarańcze, tutaj mamy ogórek. Tu było odżywienie i oczyszczenie, tu odświeżenie i nawilżenie. Pędzimy dalej. W tym pudełku znalazłyśmy sobie balsam do ust o smaku miętowym. Jest to Carmex, również bardzo znana marka. Produkt pełnowymiarowy 10,49. Dość znany. Ja Carmex lubiłam, natomiast zauważyłam, że pojawia mi się dziwny posmak w ustach po posmarowaniu sobie ust tymi balsamami. Nie wiem, czy to tylko ja tak mam, czy to jest jakieś takie na większą skalę, natomiast nie pasuje mi ten posmak, więc Carmexa przekażę dalej. I tak jak właśnie chciałybyśmy porównać oba pudełka, to tu mamy Carmexa, a tu mamy balsam Balmi. Kolejny kosmetyk i teraz mamy znowu peeling do ciała Tutti Frutti, tym razem zapach kiwi karambola, a tu miałyśmy jeżynę i malinę. Dalej mamy suchy szampon i tutaj mamy tym razem Awesome Volume, czyli szampon, który doda nam objętości. Mam nadzieję, że nie ma żadnego dodatku lakieru do włosów, bo z Batiste miałam kiedyś właśnie szampon na objętość i on niestety zlepiał mi trochę włosy. Aż zaraz chyba zobaczę.
No nie czuję. Nie, tu chyba lakieru nie ma. O matko, jak dobrze, chyba się polubię z tym szamponem. Więc teraz porównujemy oba pudełka. W pudełku zielonym Fresh mamy objętość, natomiast w pudełku różowym, czyli Sweet, mamy szampon, który podkreśla kolor naszych włosów i który chroni włosy farbowane. I ostatnia rzecz z tego pudełka to jest Sanaze, albo jakoś inaczej, Sanaze. Winoterapia, jest to krem pod oczy i to jest też pełnowymiarowy produkt, tak. 128 zł kosztuje taki krem z efektem antystres, redukuje cienie i worki pod oczami oraz przeciwdziała powstawaniu drobnych zmarszczek. Efekty jego działania są widoczne już po 15 dniach od pierwszego zastosowania. Jak to wygląda? Tak wygląda opakowanie i krem bardzo szybko się wchłaniający. To jest fajne. Także zobaczymy. Na pewno dam szansę temu kremowi, bo ja kremy pod oczy testować bardzo lubię, bo szukam idealnego. Więc porównujemy znowuż dwa pudełka i tutaj miałyśmy krem pod oczy, a tutaj miałyśmy serum do ciała i twarzy. Także taka różnica. Muszę przyznać, że oba pudełka mi się bardzo podobają, bo są produkty, których na pewno użyję i które nie będą leżały gdzieś kątem w szafie. Kula do kąpieli to jest w ogóle dla mnie hicior i podejrzewam, że dzięki temu nigdy nie używałam w ogóle tych kul zapachowych, jedynie takich tabletek do kąpieli z Douglasa i bardzo je lubię. Także pewnie jak zużyję tą, to polecę do sklepu po następną, ale zdam Wam relację po kąpieli na Facebooku moim, więc jeżeli nie śledzicie mojego Facebooka, to zapraszam. I tutaj ważna taka informacja, jeżeli dziewczyny, które subskrybujecie już pudełko beglossy, dostałyście na przykład pudełko zielone, a chciałybyście dostać pudełko różowe, to tutaj z tyłu tych rozpisek produktów macie napisane, co musicie zrobić, żeby dostać pudełko o wersji jakby przeciwnej, czyli jeżeli fresh to sweet, jeżeli sweet to fresh. Ale trudne. Ale w tym miesiącu mam dla Was niespodziankę i tutaj chciałabym powiedzieć, że w tym miesiącu mamy konkurs. Mam aż dwa pudełka, które mogę przeznaczyć na nagrody dla Was i tak pomyślałam sobie, że zorganizujemy mały konkurs. Jeżeli chciałybyście dostać takie pudełko albo wersję sweet, albo wersję fresh, to chciałabym, żebyście pod tym filmem w komentarzu znalazły jakiś mega kreatywny sposób na wykorzystanie owoców. I tutaj mam na myśli na przykład jakąś maseczkę na włosy z jakiegoś owocu, albo no nie wiem, Chodzi mi o takie domowe i urodowe sposoby wykorzystania owoców, które nie są oczywiste, więc tutaj liczę na Waszą kreatywność albo po prostu wiedzę, którą być może przekazuje się u Was z pokolenia na pokolenie, bo bardzo często babcie mają takie jakieś fantazyjne pomysły. Więc tu, jeżeli chcecie wygrać któreś pudełko, to chciałabym, żebyście przede wszystkim w nawiasie kwadratowym napisały, które pudełko chcecie dostać, sweet albo fresh, a w dalszym ciągu napisały właśnie odpowiedź, czyli zadanie konkursowe, jeszcze raz powiem, polega na tym, żeby wymyślić kreatywne wykorzystanie jakiegoś owocu. Tu ważne jest też, żebyście posiadały konto na Google Plus, albo jeżeli nie posiadacie, to napiszcie chociaż w tym komentarzu swojego maila, bo inaczej po prostu nie będę mogła odpowiedzieć Wam na ten komentarz i wtedy nie będę mogła uzyskać od Was adresu chociażby do wysyłki. Dzisiaj mamy 19 sierpień, więc może ustalmy sobie, że konkurs potrwa tydzień, więc będzie trwał do 26 sierpnia i 26 sierpnia o godzinie 21 zakończy się konkurs, więc już jakby jeżeli po tym czasie pojawią się jakieś odpowiedzi, komentarze, to nie będą brały udziału w konkursie. Mam nadzieję, że taki konkurs Wam się podoba. Ja bardzo liczę, że wymyślicie coś ciekawego. A tymczasem uciekam, bo niestety ketonal, który wzięłam jakiś czas temu, przestaje działać. Niestety borykam się z wyrzynającą się ósemką. No i właśnie lekarz powiedział mi, że być może ten ząb sobie poradzi i wyjdzie, więc jeszcze czekam i boli niemiłosiernie, począwszy od ucha, kończąc na nosie. Więc niestety teraz moimi najlepszymi przyjaciółmi są leki przeciwbólowe. Więc jeżeli żadne nowe filmy nie będą się pojawiały na moim kanale, to wiedzcie, że coś się dzieje i najprawdopodobniej jestem zapuchnięta i mam potężną dziurę w buzi po wyrwaniu zęba. Ale to będę Was na pewno informowała na moim fanpage'u. Tymczasem zostawiam Was już misie kolorowe. Śmiało bierzcie udział w konkursie. Jeżeli macie jakieś magiczne sposoby na ból zęba, to bardzo proszę o pomoc. I uciekam poleżeć sobie. Także trzymajcie się, kochani, i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!